Samuel sędzią w Izraelu. To były niełatwe czasy dla Izraela. Od dwudziestu lat naród uciskany był przez Filistyńczyków. Ubóstwo i zniszczenie ogarnęły kraj. A wszystko z powodu tego, że Izraelici byli nieposłuszni. Ich wiara ostygła, o Bogu prawie zapomniano. Wszyscy kłaniali się obcym bogom. Jednak w Izraelu było jeszcze kilkoro ludzi, którzy zachowali bojaźń Bożą i modlili się do Niego. Jednym z nich był Samuel. Samuel nie tylko modlił się do Boga, ale i żarliwie opowiadał o Jego sile i mocy wśród swojego narodu. Usilnie prosił Izraelitów, żeby roztrzaskali swoje bożki i zniszczyli ich ołtarze. Wzywał ludzi do pokuty, ponieważ inaczej ucisk wobec nich się nie skończy. Powoli synowie Izraela zaczęli uznawać swoją winę i odwracać się od grzechu. Samuel zgromadził wszystkich Izraelitów w mieście Mispa i głośno modlił się do Boga i wyznawali swoje grzechy. Filistyńczycy pomyśleli wtedy, że to jakieś powstanie wśród Izraelitów i zebrali wiele wojsk przeciwko Izraelowi. Samuel nie przestraszył się jednak, ufając mocno swojemu Bogu. Podniósł swoje ręce w górę i kontynuował modlitwę. Potem wziął jagnię i złożył je Bogu na ofiarę. Filistyńczycy byli już bardzo blisko. Lada chwila mogło dojść do walki. Nagle pojawiły się ciemne chmury, niebo przeszła jasna błyskawica i rozległ się grzmot, który przebierał ciągle na sile. Filistyńczycy zamarli z przerażenia. Już kiedyś przekonali się o wielkiej sile izraelskiego Boga i teraz bali się iść dalej. Rzucili się do odwrotu, żeby jak najszybciej opuścić terytorium Izraela. Izraelici przekonali się, że Pan Bóg znowu im pomaga i zaczęli dziękować Mu za przebaczenie oraz za nowe błogosławieństwa.
Wtedy Samuel wziął wielki kamień i nazwał go Eben-Ezer, co znaczy: do tego miejsca pomagał nam Pan. Tym samym Samuel pokazał Izraelitom, że to nie on ani nie ich wojsko pokonało wroga, ale cała chwała i cześć należą do Pana. To był radosny dzień. Rankiem Izraelici byli jeszcze pod panowaniem wroga, a wieczorem byli wolni. Cały kraj się cieszył, dlatego że ich prześladowcy, Filistyńczycy, uciekli. Teraz Izraelici poczuli się pewnie, dlatego że mieli sędziego, który kochał Boga. Samuel był ostatnim z sędziów Izraela. Przez niego Pan Bóg znowu pokazywał troskę o swój wybrany naród. Na podstawie pierwszej księgi Samuela, rozdział siódmy oraz Psalm siedemdziesiąty siódmy. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Droga bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.